Dobra, mam nadzieję, że to wszystko działa. Oj. Dobra, tak więc cześć widzów, przepraszam za mój głos z góry, ale <coughs> no niestety jestem chory, przez co też za bardzo nie nagrywam filmów. Chociaż <coughs> teraz może się jeden pojawić. W sumie nawet dwa, ponieważ tak. Dzisiaj pewnie wy widzicie życzenia z okazji Świąt Bożego Narodzenia, a ja jeszcze wcześniej nagrałem odcinek z panem i z fasulkami, który jest bardzo ciekawy i zapraszam również do jego obejrzenia. On najprawdopodobniej pojawi się jutro o piętnastej trzydzieści. W teorii, ale to wiadomo, może być później, może być wcześniej. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, o której chcecie. <coughs> A ja znowu przepraszam za to moje gardło. Tak więc co widzu, zdrowych, spokojnych, wielkanocnych świąt. Wiem, że to pewnie nagrywam Wielkanoc i przesyłam wam Wielkanoc. <coughs> Ale chciałem wam po prostu tego życzyć, zdrowia, szczęścia, niech się wam tam powodzi. Nie wiem, ja na przykład za niedługo mam egzamin, ktoś z was teraz może też pisze egzamin albo maturę. To szczęścia, zdrowia, no pieniędzy, spotkania z rodziną, z bliskimi i tam takie różne, no super. Powiedzieliście już nawzajem? No to super. Dobra widzu, to ja już będę leciał. Dziękuję za to, że ze mną spędziliście pewnie te, nie wiem, może dwie minuty. Ciężko mi to powiedzieć, ale też dziękuję za czterdzieści subskrypcji, za które mi jest no niezmiernie miło. I za te viewsy pod ostatnim filmem, ponieważ to, to mi się w głowie nie mieściło po prostu, jak ja to zobaczyłem. Ja miałem takie, no kurde. <coughs> Jak wy to zrobiliście, to ja naprawdę nie wiem, bo wy pod jednym filmem zrobicie mi osiem wyświetleń, a pod następnym jest chyba tam sto jedenaście albo sto dwanaście. Tak więc mega mocni jesteście, za to no was kocham, szanuję, zapraszam na Discorda. Dobra, jak życzenia <coughs> były zrobione, ja dalej przepraszam za to, ale no niestety ja tak mam. Wszystkiego wam życzyłem, wszystkiego, no to wiadomo, no niestety no mi się zdrowie nie poszczęściło, ale wam też zdrowie. Dobra widzów, tak więc to było na tyle. Wyczekujcie odcinka z Padim i też będzie też pewien też odcinek z jeden z dziesięciu i z Black Market, ale to zobaczycie później. Ja tam nic nie mówię. Też coś będzie z tego rankedu, ale to też nic nie mówię. Dobra widzów, to na tyle. Cześć i zdrowych, miłych, spokojnych świąt wielkanocnych. Życzę Dykona.